I w tym momencie po prostu zrobiło mi się tak przykro i nagrywam to teraz w takich emocjach. Bardzo o nim marzyłam i tak mi to typ popsuł, nie? Siemaneczko, z tej strony Agaciastaaa, witam Was w kolejnym filmie z naszego domu. Tak jak obiecałam, tych filmów teraz będzie sporo, no bo bardzo dużo się dzieje i jesteśmy już na ostatniej prostej. Już generalnie mieszkamy w domu i ja, i Saker, i pieski, które właśnie piją wodę tuż pod kamerą, więc <laughs> może będziecie je słyszeć. No i teraz urządzanie, taka najprzyjemniejsza część tego wszystkiego, bo te wszystkie wielkie, brudne roboty prawie są za nami. Jeszcze zostało trochę prac stolarskich, no ale dzieje się i co najważniejsze, mamy schody i w dzisiejszym filmie właśnie schody w roli głównej, ale nie tylko, bo przyszedł do nas stolik kawowy, przyszedł do nas stolik ogromny do jadalni, który będzie tutaj, więc tam gdzie Milka leży, już będzie stół, w sensie będzie mogła sobie leżeć pod nim bez problemu. No i pokażę Wam kolejną przesyłkę kuchenną. Pozamawiałam do kuchni mnóstwo takich rzeczy, żeby tu po prostu swobodnie żyć i żeby móc kogoś zaprosić i móc mu podać w jakimś ładnym naczyniu to, co dla niego przygotuję. No więc to wszystko w dzisiejszym odcinku i mam nadzieję, że będzie fajnie, inspirująco i że miło spędzicie ten czas. Im więcej będę się mylić, tym więcej pracy będzie miał Hubert i tym śmieszniejsze będą filmy, więc nie zważam na te moje pomyłki i lecimy. No jeśli chodzi o te moje zakupy, kupiłam głównie już takie rzeczy, żeby móc się przygotowywać do parapetówki. Mnóstwo szklanek, ale nie byle jakich, bo one są tutaj takie specjalnie na dole, bardzo ładny efekt, bardzo mi się podobają. Tutaj, jak możecie zauważyć, kolejna bzdura, którą kupiłam. Jest to miseczka na to, żeby podać gościom na przykład cukierki albo orzechy. No i nie interesuje mnie to, interesuje mnie tylko ta piękna złota pani wiewióreczka, tylko po to to wzięłam tak naprawdę. Tutaj zamówiłam sobie taką tackę drewnianą, żeby właśnie jak będziemy robić grilla, to żeby przenieść tam rzeczy na balkon. Przepiękne kolejne kubeczki. Boże, jestem chora na punkcie kubeczków wszelakich. Idealne, no bo pasują nam do naszych krzeseł. Bo mamy krzesła w takim kolorze i właśnie szare, więc bardzo mi zależało, żeby znaleźć coś takiego. One się troszkę różnią, to nie jest identyczny model. Są bardzo podobne, no i są prześliczne. Z takich mniej interesujących rzeczy, przynajmniej dla mnie. <laughs> Boże, niech moja rodzina tego nie ogląda. Zamówiłam taki zestaw sztućców i tam zastawy stołowej dla dzieci, no bo mamy w rodzinie dwoje dziewczynek, które jeszcze jedzą z takich dziecięcych, więc zamówiłam to. Do pieczenia właśnie czekam bardzo na film, w którym w końcu coś dla Was upiekę tutaj w tej mojej pięknej nowej kuchni, więc to jest taka foremka do tarty. Jeszcze nie będę w ogóle Wam dawała recenzji tych produktów, no bo ich nie testowałam, jak widać. No i sztućce, bo mieliśmy tam kilka kompletów, zamówiłam nam z Gerlacha, także na bogato, kochani. Nie wiem, ile tych sztućców zamówiłam, ale tyle, żeby wystarczyło. No i lecimy dalej. Więc z takich podstawowych rzeczy to jest durszlak i trzy rodzaje sitek. Wspaniała rzecz, to jest talerz do pizzy, ale my z Sakerem jemy tak ogromne porcje jedzenia, że to będzie talerz na na przykład moje śniadanie, przysięgam. Więc są dwa takie talerze z mega słodkich rzeczy. Maleńka foremka 12 cm I wrzucę przepis. Całe ciasto tylko 300 kalorii, nie? A całe ciasto będzie miało 12 cm średnicy. No i tutaj 26, taka standardowa blaszka do pieczenia. No i to, co w sumie wyszło mnie tutaj <laughs> najdrożej, patelnie i garnki. Zamówiłam z tej firmy, niestety nie mam współpracy, bardzo ubolewam, bo kuźwa zaoszczędziłabym miliardy złotych. Jak zamieszkałam tutaj, tam zresztą możecie zobaczyć ten kubeczek, Boże, garnek. W ogóle jaki mam syf, to nie patrzcie tam, patrzcie tutaj. Jak się przeprowadziłam, to powiedziałam Sakerowi, żeby mi kupił na szybko jakiś garnek, bo nie mam w czym w ogóle robić jedzenia. No i poczytałam na szybko opinię, mnóstwo osób poleciło właśnie tą firmę i poprosiłam Sakera, żeby kupił mi garnek właśnie tej firmy. No i się zakochałam. Nie wiem jak te, bo one mają trochę inne tutaj wykończenie, a zaraz wam pokażę. A nie, <laughs> może lepiej, żebym wam nie pokazywała. To mój obiadek skromny. Jak widzicie, tu jest trochę inne to wykończenie, ale myślę, że to i tak będzie w porządku. No więc właśnie jest zestaw garnków różnej wielkości. No i do tego jeszcze zestaw patelni, malutka, średnia, duża i jeszcze taka grillowa. No i to wszystko kosztowało właśnie miliony złotych. No. <laughs> Tak, amen. Witamy w naszym najbardziej zagraconym garażu świata.
Było gorzej.
Tak.
Dużo jest wyniesionych.
<laughs> Ale no, gromadzi się tego mnóstwo. No i nasza duma. To się jeszcze okaże, czy duma. Ale stolik kawowy, oficjalny unboxing.
Tu spoiler masz.
No ale wiesz, na żywo.
Czyli?
Myślę, że będzie robił wrażenie.
Nie ma psów?
Są.
Jakoś mądrze to otworzyć.
Matko jedyna.
A?
Co ty?
Aha, się przestraszyliście. A?
Ty jesteś chory.
Zróbmy tak. I nagle podnoszę rękę ze stołu.
A, dobra. No to dawaj, uderz.
O kurde!
Magic! Jak to zrobiłeś? No i mamy stoliczek. Ja myślałam, że on jest trochę bardziej krzywy. No na filmie pewnie tego nie zobaczycie, ale no widać na żywo, że on jest taki pokrzyżowany, chciałam powiedzieć.
Nie no jest, zobacz tu, zobacz tu. Widać, że to nie fake.
Jest nieregularny i ma śliczne nóżki.
Tylko szczere drewno.
No i mam nadzieję, że w sumie pewnie jeszcze na tym filmie zobaczycie nasz stolik jadalniany, który ma być dużą wersją tego, chociaż zamawiany z dwóch różnych stron, więc zobaczymy.
Nie wiem, trzeba zrobić test.
A, no właśnie, najważniejsze. Git.
Gites.
Totalnie nie taki miał być wydźwięk tego filmu, ale stwierdziłam, że mój YouTube będzie naturalny i będzie też z tymi negatywnymi emocjami i ze złością. Stoję właśnie przy moim idealnym stole. Mają szczęście, że jest idealny, bo mega się wkurzyliśmy.
Ja rozumiem, że w życiu zdarzają się różne sytuacje, że nie zawsze da się być na czas i mimo, że ja nienawidzę spóźnialstwa, bo to jest dla mnie totalny brak szacunku do drugiego człowieka, no to rozumiem, że są różne sytuacje. Sytuacja wygląda tak, że umówiłam się z panem ze sklepu, który nam robił, z fabryki, nie wiem, ze stolarza, gdzie to było robione, że kurier odezwie się do mnie dzisiaj rano, jak będzie wyjeżdżał i da znać, o której ma być. Czekałam, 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 nie odzywał się. O godzinie 14 sama napisałam, o której on będzie. Napisał, że będzie po południu 17-18. No więc ustawiliśmy cały dzień tak, żeby ktoś był. Saker się specjalnie zwolnił z pracy, żeby przyjechać tutaj, żeby pomóc wnieść ten stół. O 18 dzwonię do pana, nie odbiera. Po 15 minutach dzwonię podobnie, nie odbiera. O 18:40 oddzwonił mi, mówiąc, że on krąży po Warszawie i ile z Warszawy do nas będzie. Ja mówię, że zależy w której części, ale może być nawet 45 minut o tej godzinie. A on, no dobra, dobra, to że on da znać, jak będzie w pobliżu. Był 21:30, Saker musiał wrócić do firmy, więc ja zostałam sama. Pan pyta,
To co, z panią to mam wnosić?
czajcie? Mówię, no a jest jakieś inne wyjście? On, no że muszę pomóc, bo on nie da rady nawet tego z samochodu ściągnąć. Okej, ja ćwiczę, tak? <laughs> Ale wyobraźcie sobie, że przyjeżdża do kobiety, która jest w trzecim miesiącu ciąży, albo w ogóle jest w ciąży i ustawiła po prostu cały dzień tak, żeby był ktoś w domu, kiedy on obiecywał dostawę. I nie było go i ona zostaje sama. No i miał szczęście, że trafił kuźwa na koksa i mimo, że sobie przytrzasnęłam cały paznokieć, bo ten stół, który waży nie wiem ile kilogramów, dziesiątki albo i setki, no to po prostu oparł mi się o palcu, bo nie dałam rady go utrzymać, jak on go ściągał z auta. I ja naprawdę jestem bardzo wyrozumiałym człowiekiem i zawsze staram się mega pokojowo podchodzić do ludzi i nigdy nie jestem niemiła, nawet jeżeli bym chciała i nawet jeżeli ktoś jest dla mnie mega sukowaty, to ja i tak wolę to potem przepłakać, niż powiedzieć coś złego. Nawet nie usłyszałam przepraszam. I jak pan powiedział, czy ma to wnosić ze mną, i powiedziałam mu, że był ktoś przez 4 godziny, a on no i mnie wyśmiał.
Naprawdę?
I w tym momencie po prostu zrobiło mi się tak przykro i nagrywam to teraz w takich emocjach, bo wiecie, jest taki idealny dzień, w sensie przyszedł ten wymarzony stół, w którym jestem totalnie zakochana i bardzo o nim marzyłam i to jest takie, wiecie, takie, no kurde, jedno z najważniejszych miejsc w domu i tak mi to typ popsuł, nie? O Boże, jestem naprawdę zła, ale też wzruszona i po prostu wam pokażę, jaki jest piękny. No więc oto on. <laughs> Mają szczęście, że jest kuźwa idealny. Mój krzywy stolik, nie wiem, czy widać z waszej perspektywy. Z tej też generalnie jest krzywy. O, z tej perspektywy widać. O Jezu, popłakałam się, przepraszam. Tyle emocji, ale teraz już pozytywne. <laughs> Spójrzcie na niego, jaki jest grubasek piękny. Ale nie powiem skąd, nie będę im robić reklamy. Piękny jesteś stoliku. Tak poustawiałam po skosie te niebieskie. Pewnie jak będę to oglądać za jakiś czas, to będę żałować, że wrzuciłam ten materiał, ale wrzucam, dogrywam teraz jeszcze w emocjach te nasze schody, bo Oreo przegryzła mi ładowarkę.
Co jeszcze dzisiaj się wydarzy? Jezu, jestem już taka zmęczona. I została mi jedna kreska baterii, więc nie wiem, ile on przetrwa, także jeżeli pozwolicie, pokażę wam teraz schody, mimo że jestem już totalnie nie YouTube'owa i mam nadzieję, że mi to wybaczycie. No ale cóż, no takie są emocje, nie chcemy tylko pokazywać tej cukierkowej strony, bo myślę, że każdy, kto remontował, kto się urządzał, no to wie, że mimo że spełnia się wielkie marzenie, kosztuje to ogromną emocji, stresu, nerwów. I myślę, że i tak u nas było w miarę spokojnie. No a teraz zobaczcie nasze piękne schodki. Tadam! Schody jak schody są skończone, ale jeszcze będzie balustrada za około 2 tygodnie i będziemy mieli balustradę szklaną, no i myślę, że to zrobi prawdziwy efekt, jak widzicie. O, tu są pozostawione wyżłobienia, bo balustrada będzie szklana i będzie wpuszczana w stopnie, czyli ona będzie docięta właśnie do tych stopni i będzie szła tutaj pionowo w górę. O, szarpak. No przepięknie, no idealnie, patrzcie, jak się z podłogą komponuje. Idealnie też pasuje do stołu. Mamy poręcz po tej stronie, takie zakończenia tutaj. Wybrałam srebrne, ponieważ tutaj też mamy srebrne. Muszę się chyba iść, nie wiem, posprzątam teraz całą chatę, żeby się wyżyć, a potem pójdę spać i jutro rano będę się na nowo tym wszystkim cieszyć. No i siedząc na tych moich wymarzonych schodach, chciałam Wam podziękować za uwagę i przeprosić, jeżeli ten film nie wywołał takich pozytywnych emocji w Was, bo ja zawsze staram się albo dać chociaż trochę merytoryki, albo chociaż trochę humoru, zabawy, żeby się pośmiać. A tutaj no taki dzień się trafił. <laughs> No może też to dobrze, że jest po prostu taki szczery i że właśnie nie budujemy tego wyobrażenia, że jest bez żadnych problemów. I wiecie, ja się absolutnie nie chcę użalać i ja cały czas, jak są takie problemy, no a wiadomo, że były ich tysiące, nie? Tylko były mniejsze, większe, różne. To zawsze staram się myśleć, że okej, jest problem, ale to jest problem, który dotyczy mojego wymarzonego domu. Trzeba go przejść, trzeba go przerobić, nikt za mnie tego nie zrobi, więc po prostu robię to, naprawiam ten błąd i skupiam się na tym, że to jest właśnie mój dom, że w moim domu to robię. I teraz też tak mam, no siedzę na tych schodach, jest straszne echo, wiem, no bo tutaj klatka schodowa jest jeszcze w ogóle niczym nie zagospodarowana, jeszcze tu nie wiszą obrazy tych pięknych pań, no bo co może zawisnąć innego w naszym domu, jak nie obrazy psów? <laughs> Jeżeli ktoś rysuje obrazy psów takie duże do zawieszenia, to bardzo proszę o kontakt, zamawiam za miliony złotych. Tyle ode mnie na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i mam nadzieję, że mimo wszystko było w miarę fajnie. Ściskam Was mocno i obiecuję, że wrócę w lepszym humorze i z lepszą energią następnym razem. Buziaki. Buziaki, piesku. Mój ukochany. <laughs>